Co twoi sąsiedzi myślą o tobie? Jak cię odbierają? Jak cię widzą? Wybierz sobie proszę jedną kartę. Jedynka. Jak cię odbierają twoi sąsiedzi? Co o tobie myślą? Jak cię widzą? Widzą cię jako osobę, która zajmuje się własnym życiem. Widzą cię jako osobę, która bardzo ceni sobie swoją prywatność. Że być może nie wiedzą o tobie zbyt wiele. Mogą być ciebie ciekawi, ale tak za bardzo tego dostępu do ciebie nie mają. Czyli nie jesteś osobą, która im się zwierza albo przyjaźni się z sąsiadami. Uważają, że jesteś zadowolona z własnego życia, pracowita, a jeżeli masz jakieś problemy, to nie dzielisz się tym z innymi ludźmi. Że sama właśnie próbujesz rozwiązywać u siebie różne sytuacje i ciężko ci prosić o pomoc. Tak ciebie mogą widzieć. Że prędzej jest w drugą stronę. Jeżeli oni by cię o coś poprosili, to widzę, że ty jesteś bardzo otwarta na to i skora do pomocy, ale sama dla siebie nie widzę, żebyś umiała nawet poprosić o pomoc, jeżeli takiej potrzebujesz. Widzą cię jako osobę, która nie chce fatygować innych, czyli być może nie chcesz zawracać głowy swoim sąsiadom jakimiś swoimi problemami albo nie chcesz właśnie ich prosić o pomoc. Dla swoich sąsiadów z pewnością jesteś dużą tajemnicą, bo z jednej strony myślą sobie, że bardzo dobrze powodzi ci się materialnie, ale tego nie wiedzą. Czyli to nie jest tak, że dokładnie wiedzą, gdzie pracujesz, co robisz, jakie masz zyski, tylko mogą domniemać, że jest u ciebie ok finansowo, nawet jeśli tak nie jest. Ale myślą, że jesteś bardzo zaradną osobą i potrafisz sobie radzić z wszelkimi przeciwnościami losu. I że jesteś bardzo silną, odważną osobą.
Że w pojedynkę potrafisz przejść przez naprawdę trudne sytuacje. Tak Ciebie widzą. Są Ciebie ciekawi, ale tak jak powiedziałam, nie czują, żeby mogli do Ciebie w jakiś sposób dotrzeć, że tam jest jakiś taki mur pomiędzy Wami, bo właśnie cenisz sobie tą swoją prywatność. Uważają, że wprowadziłaś w to miejsce, gdzie mieszkacie, dużo czegoś takiego jak takiej nowej energii, takiej sprawiedliwości, gdzie to jest ważne, żeby żyć ze sobą w zgodzie, że nikt nikomu nie zawraca głowy, że ludzie sobie radzą. Coś takiego wprowadziłaś tam, że być może w jakiś sposób możesz być dla swoich sąsiadów osobą, która w jakiś sposób wyznaczyła trendy. Czyli ta twoja mocna osobowość mogła spowodować to, że inni tak jakby podążają twoją ścieżką w sensie takim, że jeżeli ty im pokazałaś, że prywatność jest dla ciebie ważna, to mam wrażenie, że oni to samo u siebie wprowadzili, że zaakceptowali ten twój sposób bycia i tak jakby coś z tego właśnie wprowadzili również we własne życie. Ale jak najbardziej są ciebie ciekawi i chcieliby cię lepiej poznać, bo wiedzą, że tak naprawdę to, co myślą o tobie, to nie jest poparte tak naprawdę żadnymi faktami, bo mam wrażenie, że tam rozmowy między wami nie były zbyt y, długie, nie było ich zbyt dużo i nie były zbyt takie wylewne, że za dużo im o swoim własnym życiu nie mówiłaś. Dziękuję. Dwójka. Co twoi sąsiedzi myślą o tobie? Jak cię odbierają? Jak cię widzą? Mogą cię odbierać jako osobę, która potrafi powiedzieć coś w sposób, nie powiedziałabym niemiły, ale taki stanowczy.
że wiedzą, że z tobą sobie nie mogą pogrywać, że ty jesteś osobą też w jakiś sposób nastrojową, w sensie, że twój nastrój może się zmieniać, że w jeden dzień jest tak, że jesteś bardzo miła, otwarta, a kolejnego dnia może być u ciebie coś takiego, że nawet nie masz ochoty widzieć się z sąsiadami, czy nawet powiedzieć im dzień dobry. Czyli widzą u ciebie tą zmienność nastrojów. Widzą też u ciebie jakieś przybicie, że z czymś się zmagasz, że jesteś obciążona jakimiś obowiązkami albo myślami, że coś tam jest u ciebie takiego, co czują, że ci ciąży, że z czymś sobie być może nie radzisz. Ale również jest coś takiego, że postrzegają cię jako osobę, która tak jakby chce zagarnąć do siebie, czyli tak za bardzo się nie chcesz dzielić niczym z innymi. I mogą cię tak postrzegać, że jeżeli masz w tym jakiś biznes, to będziesz utrzymywała dobre kontakty z sąsiadami, a jeżeli nie są ci do niczego potrzebni, to tak jakby ich troszeczkę y, ignorujesz. Ale u ciebie to właśnie może się zmieniać pod wpływem nastroju, że może tak być u ciebie, że w jakimś miejscu, w którym mieszkasz albo mieszkałaś, było tak, że miałaś ochotę spotykać się ze swoimi sąsiadami, czy na kawę, czy na jakiegoś drinka, a na przykład w innym miejscu, czy z innymi sąsiadami jest tak wprost przeciwnie, że tam jest takie właśnie takie odczucie, że wolisz być sama albo po prostu nie chcesz, żeby ktoś cię odwiedzał, że tak jak powiedziałam, to wszystko u ciebie może być spowodowane nastrojem i to widać. I twoi sąsiedzi właśnie jak najbardziej mogą to widzieć. Mogą też być niezdrowo ciekawi, co się u ciebie dzieje. Być może są jakieś plotki o tobie, albo taka właśnie niezdrowa ciekawość, takie wypytywanie innych, Czy ciebie znają, co o tobie wiedzą? Bo bardzo dobrze zdają sobie sprawę z tego, że jeżeli do ciebie byliby tacy bezpośredni i chcieli od ciebie wyciągnąć jakieś informacje, ty jesteś osobą, która szybko potrafi coś zakończyć. Czyli jeżeli widzisz, że ktoś jest niezdrowo ciekawy, to nie będziesz odpowiadała takiej osobie na pytania, bo widzisz, że tutaj chodzi tylko o to, żeby zaspokoić swoją ciekawość. A ja nie widzę, że ty, żebyś ty była osobą, która tak bardzo chce jakimś obcym osobom, z którymi nie ma zbyt dobrego kontaktu, mówić za dużo o sobie. Ale to też jest tak, jak mówiłam na początku, zależy z jakimi sąsiadami. Bo widzę, że albo teraz, albo wcześniej miałaś takich sąsiadów, z którymi bardzo lubiłaś spędzać czas i się odwiedzaliście. Albo być może teraz jest tak wybiórczo, że na przykład z danymi sąsiadami bardziej lubisz spędzać czas, a być może masz koło siebie jeszcze drugich sąsiadów, z którymi nie za bardzo w jakiś sposób y, się lubicie, tak bym powiedziała. Dziękuję. Trójka. Co twoi sąsiedzi myślą o tobie? Jak cię postrzegają? Jak cię widzą? Widzą cię jako osobę, która sama nie docenia swoich walorów. Czy to zewnętrznych, czy ogólnie jeśli chodzi o twoją osobowość, że widzą cię jako kogoś, kto ma takie duże bogactwo w sobie, ale tak jakby tego nie widział. Że ty nie widzisz tej swojej energii, ty nie widzisz tego, jaką jesteś osobą, co też wnosisz w to swoje dane środowisko, w którym mieszkasz. Nie wchodzisz w jakieś odważniejsze sytuacje, czy być może widzą, że nie doceniasz siebie i mogłabyś na przykład znaleźć lepszą pracę. Tutaj coś takiego widzę, że mają wrażenie, że ty nie doceniasz siebie, że nie widzisz, ile takiego światła, pozytywności wnosisz właśnie do życia innych ludzi wokół ciebie. Być może też postrzegają cię jak kogoś takiego nietuzinkowego, Osobę, przy której można się dobrze czuć. Widzą Cię jako osobę, która umie panować nad własnymi emocjami, że Ty się nie wdajesz w kłótnie. Że mam wrażenie, że wiedzą, że wolisz zagryźć e, zęby, niż powiedzieć, że coś ci nie odpowiada. Że chcesz, żeby żyło ci się z sąsiadami dobrze, czyli nie chcesz żadnych kłótni, nawet jeśli coś ci nie odpowiada. Że tutaj widzę, że oni wiedzą, że masz jakiś taki problem, żeby powiedzieć wprost, że właśnie coś jest nie tak, jakbyś chciała, albo coś ci nie odpowiada. Mogą czuć tak podskórnie, że w jakiś sposób masz do nich jakieś ale, ale tego nie powiesz. Że nawet jak coś ci nie odpowiada, to nie pójdziesz do nich i nie powiesz tak wprost, że no słuchaj, jak na przykład parkujesz auto tutaj w tym miejscu, to coś tam, albo jak mm, jakieś inne kompletnie rzeczy, to wiedzą, że nie będziesz um, osobą, która właśnie będzie na tyle odważna, żeby zacząć jakąś taką sytuację, która może się przerodzić w kłótnię. Ale ja mam wrażenie, że właśnie widzą Cię jako mądrą osobę, tylko jakby Ci troszeczkę czasami brakowało tej takiej asertywności, żeby właśnie użyć te, ten cały potencjał, który w sobie masz, żeby właśnie mimo wszystko powiedzieć komuś, że coś Ci nie odpowiada. Tak jak powiedziałam, oni mogą podskórnie czuć, że czegoś nie mówisz, bo czasami możesz ich unikać, ale ogólnie mam wrażenie, że jesteś lubianą osobą tam w tym swoim środowisku, gdzie mieszkasz. Widzą u ciebie taką energię dziecka, taką pozytywność, takie, taką być może marzycielskość, że to widać u ciebie. Ale ogólnie bym powiedziała, że odbierają cię jako dobrą osobę. Dziękuję.